Dzień dobry. Mam na imię Rafał i to, mam nadzieję, jeżeli taka będzie wola Boga, będzie kolejny film z cyklu Dobra Nowina. Lecz tak jak już to robimy od paru filmów, zacznijmy od krótkiej modlitwy, w której ofiarujemy naszemu Ojcu wszystkie nasze problemy, wszystkie nasze troski, wszystko to, co zajmuje naszą głowę, co zajmowało przez ostatnie godziny, przez ostatnie dni, wszystkie zadania do wykonania, które na nas czekają, zwłaszcza że są święta, więc na pewno dużo tych zadań przed nami jest. Ale na te parę chwil, które spędzimy razem, to wszystko odłóżmy. To wszystko, co woła do nas, co prosi o naszą uwagę, co chce, abyśmy się tym martwili, abyśmy o tym planowali. To wszystko na chwilę odłóżmy. To wszystko na chwilę, a może i na resztę życia, jeżeli taka będzie wola Boga, oddajmy w Jego ręce. I zaufajmy Mu, że przez te parę chwil, które spędzimy razem, nie musimy sobie tym zaprzątać głowy. Nie musimy do tego wracać. Więc złóżmy to pokornie w Jego ręce i na te parę chwil, które spędzimy razem, stańmy się jak dzieci, które nic nie muszą wiedzieć, które nic nie muszą robić, które nic nie muszą rozumieć, które po prostu są tu i teraz, w objęciach swojego ukochanego Ojca, który o wszystko się zatroszczy.
I z taką intencją spędźmy te parę chwil, które Bóg nam ofiarował.
Dzisiaj może o drodze prostej, którą Bóg nas prowadzi do siebie. <clears throat> I o tym, że choć może nam się wydawać, że wiemy, że rozumiemy, albo że potrafimy ocenić, czy to jest dobra, czy zła ścieżka, to tak naprawdę nic nie wiemy. Ja będę mówił o sobie, o swoim doświadczeniu, bo w zasadzie tylko o tym mogę mówić, nie uogólniać tego do wszystkich. Ale może to, co powiem, będzie dla kogoś istotne i odnajdzie też w tym swoje doświadczenie i swoje świadectwo. I można powiedzieć, i mogę powiedzieć, że teraz z tej perspektywy, którą widzę, to jak Bóg mnie do siebie prowadził, to prowadził mnie przez obszary i przez spotkania i przez ludzi, którzy Teoretycznie i pewnie w opinii wielu innych osób mogą być uznani za takich, którzy są daleko od Boga. I pewnie ja sam w oczach innych ludzi podczas tej swojej drogi mógłbym być oceniony jako taki, który w ogóle do Boga się nie zbliża, wręcz się od Niego oddala. Tak rozumianego bardzo jakby przez pryzmat jakiejś konkretnej religii. I to było tak, że ja w swojej drodze i w swoim poszukiwaniu ukojenia i tego, co przyniesie mi trwały spokój, nie byłem gotowy aż do ostatniej chwili nazywać tego, czego szukałem, Bogiem. Dla mnie Bóg, jako dla ateisty, bardzo mocno kojarzył się z religią, kojarzył się z Kościołem i tak jak pisałem w swoich świadectwach dużo wcześniej, zdecydowałem, że Boga nie ma, więc gdzieś tam po drodze pewnie otwierałem się coraz bardziej, ale ciągle bliższe mi były określenia typu spokój, typu jaźń, typu odpowiedzi na pytania, kim jestem, niż te słowa, które teraz ze mnie się wylewają, kiedy opisuję swoje doświadczenie. I tak właśnie Bóg mnie prowadził. Jakby, nie chcę mówić znając moje, ale może to jest dobre określenie, wiedząc, jak jestem skonstruowany, wiedząc, co jestem w stanie przyjąć, prowadził mnie dokładnie tymi ścieżkami, którymi byłem w stanie podążać. I na tej drodze spotkałem wspaniałych ludzi, wspaniałych nauczycieli, Którym jestem niezmiernie wdzięczni, którzy mnie bardzo czule, z miłością prowadzili do Boga i którzy na tej drodze się mną opiekowali i którzy byli dla mnie takim żywym świadectwem tego, że osiągnięcie tego spokoju i ukojenia jest możliwe. To było szalenie dla mnie istotne i to dodawało mi niesamowicie dużej odwagi i wiary i napędzało do tego, żeby iść dalej, żeby chcieć więcej. I dziękuję Bogu, że oni są żywi, że oprócz tych tekstów, które pochodziły od, powiedzmy, świętych, którzy już nie żyją, że takie osoby chodzą wśród nas i mnie prowadzili takich, i jakby te osoby. I myślę, że to może być istotne dla części z osób, które to oglądają. Kim te osoby są, bo to jest Patrycja Pruchnik, która dokończyła dzieła i można powiedzieć, że w jej objęciach, w jej słowach, zanurzając się, umarłem i narodziłem ponownie. To Mooji, który przez długi czas mnie prowadził. I Eckhart Tolle to jest trzecia osoba z takich żyjących, którym jestem niezmiernie wdzięczny za to, że się pojawiły i ukształtowały mnie tak, że jestem tu, gdzie jestem. I Zacząłem o tym mówić dlatego, że gdy gdzieś tam kiedyś o tym jakby na prośbę o pytanie o moje świadectwo mówiłem o tym swojej grupie odnowy w Duchu Świętym, w której jestem, to spotkałem się z taką opinią, że jakby to jest sekta i że ja nie powinienem na takie spotkanie jeździć z tymi nauczycielami. I gdzieś jakby z jednej strony ja doskonale to rozumiem i wiem, skąd to płynie i nie chcę chyba za dużo o tym rozmawiać. Natomiast z drugiej strony też poczułem taki smutek i to, że czasami właśnie wydaje nam się, że wiemy, ale tak naprawdę nic nie wiemy, bo moja droga, która wiodła mnie przez tych wspaniałych ludzi, jakby zakończyła się w ramionach Boga. I mimo tego, że z zewnątrz ktoś mógłby powiedzieć, że to są osoby, które nie mają nic wspólnego z Kościołem czy z religią, więc co one mogą jakby wiedzieć o Bogu. Natomiast my wszyscy jesteśmy narzędziami w rękach Boga i każda osoba na naszej ścieżce może być tą, w obecności której finalnie zakończą się nasze poszukiwania. Więc myślę, że to, co chcę powiedzieć, to to, żebyśmy nie ulegali iluzji takiej wiedzy i oceny czyjejś ścieżki. Żebyśmy nie uważali, ani też nie martwili się, widząc, że ktoś podąża drogą, która w naszej ocenie nie jest drogą prowadzącą do Boga.
Bo pięknie o tym mówi Paweł, że jeżeli my wierzymy, że żyjemy i umieramy dla Boga, że jeżeli żyjemy, to żyjemy dla Boga, jeżeli umieramy, to umieramy dla Boga. Jeżeli jest w nas ta wiara, to kimże jesteśmy, żeby oceniać czyjegoś niewolnika? Wszyscy jesteśmy w rękach Boga i to On wie najlepiej, co jest dla nas dobre, jak nas do siebie doprowadzić. I wtedy, kiedy my poddamy się temu, co dla nas przygotował, to być może nagle usłyszymy, jak z naszych ust wychodzi głos, który skierowany jest do kogoś i jest dla niego radą, która zmienia jego drogę. Ale wtedy to nie my jesteśmy tym, który jest autorem tego głosu, ale pozwalamy być narzędziem w rękach tego, który wie, w rękach tego, do którego należymy. I mimo tego, że możemy mówić słowa, które nas zadziwiają swoją wnikliwością czy swoją mądrością, to sami jesteśmy jak dzieci, które po prostu tylko działają natchnieni Duchem Świętym, natchnieni mocą, która nie pochodzi od nas. I pewnie jest to bardzo trudne i nie wiem, teraz mi przyszło do głowy taka relacja rodzic-dziecko, gdzie może się wydawać, że dziecko poprzez swoje działania nagle odsuwa się od Boga i w rodzicu, mówię też pewnie o sobie, może to wywoływać duży strach, lęk i sprzeciw. Ale to jest dobry moment, żeby zadać sobie pytanie, czy ufam Bogu? Czy raczej wolę ufać sobie?
Czy jestem w stanie poddać się Jego woli, nie tylko dotyczącej mnie samego, ale też tych wszystkich, którzy są wokół mnie? Czy jestem w stanie zaufać, że On prostą drogą prowadzi wszystkich do siebie? Czy raczej uważam, że tak nie jest? I czasami muszę wziąć sprawy w swoje ręce. I nie ma w tym nic złego, kiedy sprawy weźmiemy w swoje ręce. Ja przez długi czas tak żyłem. I wiem, że to było doświadczenie, które wtedy było mi potrzebne. Ale może są wśród nas, wśród tych, którzy oglądają te filmy, osoby, które gdy usłyszą to pytanie, będą znały od razu odpowiedź. I będą wiedziały, co mają zrobić, którą albo co nie robić, którą ścieżką podążać. I często, mówię o swoim doświadczeniu, w moim doświadczeniu okazało się, że dopiero wtedy, kiedy w cudzysłowie można powiedzieć, zakończyło się moje poszukiwanie, dopiero wtedy zobaczyłem, jak prosta była ta ścieżka, która do Boga mnie prowadziła. Wcześniej wydawało mi się, że ona zawija, kręci się, że w zasadzie to jestem czasami dalej, czasami bliżej. A potem okazało się, że to była jedyna możliwa dla mnie droga. I nagle stało się jasne, że to samo dotyczy wszystkich nas. Wszystkich ludzi, których spotykam, którzy są wokół mnie. I widzę, jak każdy dzień przybliża ich do poznania tego, który jest. Do oddania się w ręce Boga. I to jest pewnie <clears throat> jeden z kolejnych jakichś takich darów od Boga, który sprawia, że wypełnia mnie spokój i radość jednocześnie, i miłość.
I zapraszam wszystkich do czytania Pisma Świętego, do zaglądania do Nowego Testamentu, do Starego Testamentu, w zależności od tego, jak czujecie, w dowolny sposób, do szukania tam inspiracji i odpowiedzi na pytania, do szukania słowa na dany dzień. Bo tam w magiczny sposób Bóg zawarł ciągle aktualne dla nas przesłanie, dla każdego z nas. Dziękuję za dzisiaj.